czterdzieści.
No, zostawiam ci.
Dwójka.
A! Ale ja mam plan. Przesieję tu. A mogłem przesiać! Pierwszy raz w życiu bym przesiał! No, no kurwa fafa. No, no czemu? Takiego nosa miałem. Ja zaczy... Trzeba było siać. Pierwszy raz w życiu nie przesiałem i się z... A, wiecie co?
Sorry.
Kur... Ja p***. I... Ja pierdolę! Z... Jakby... Zmieniam podkładkę, wydalam ją. Tak się gra B.
Two, two, three. Front of
Słuchajcie, jak w życiu, tak w grze, kolejny etap kampanii mamy. Będziemy, będziemy udowadniać, że umiejętności, które nabywamy w grze, można wykorzystać w życiu. Jak w grze, tak w życiu, zapamiętajcie. No i na dzisiejszym strumyku skupiamy się na współpracy, dlatego będziemy grali razem. Faceitki pięć na pięć. Będę dobierał cztery osoby, do, dobierzemy do mojego składu. To jest fajnie rozkminione, bo tutaj możecie na tym landing page'u sprawdzić, jakie są, jakie są zadania dla każdego w zależności od wieku. Są kategorie od trzynastu do siedemnastu lat, od osiemnastu do dwudziestu i od dwudziestu jeden w górę. Ja się wpisuję w tą kategorię od dwudziestu jeden i to, i tu mamy zadania do wykonania i za te zadania dostajemy pieniążki. No i proszę, wykonuj misję, zgarnij nawet do pięciuset dwudziestu złotych. Załóż e-konto do usług od trzeci, czwarty, dwudziesty czwarty do piąty, szósty, dwudziesty czwarty i spełnij poniższe warunki. Czyli za na przykład założenie konta przez aplikację to jest dwieście złotych. Proszę. I tak mamy w każdej kategorii. Są różne zadania za różne kwoty. Tutaj za założenie konta i aktywność plus czterysta złotych. Proszę. Na cele oszczędnościowe plus sześć i pół procent. I od trzynastu do, od trzynastu do siedemnastu plus sto czterdzieści złotych za założenie konta i aktywność. Proszę. Skill umiejętności w grze i korzystaj z nich w życiu. Sprawdź e, naszą ofertę dla graczy. Otwórz konto dla gracza i nie płać za zero złotych otwarcie prowadzenie twojego konta, zero złotych za kartę, która wygląda jak chcesz, zero złotych za wypłaty ze wszystkich bankomatów w Polsce od stu złotych, zero złotych za wypłaty z bankomatów za granicą, zero złotych za błyskawiczne przelewy na numer telefonu, zero złotych za prośbę o przelew do rodzica lub znajomego.
Pago buzi.
No i mamy tutaj, słuchajcie, karty dla gracza gamingowe. Taką kartę możecie mieć. No, wybieracie swój wiek, sprawdzacie, co możecie zyskać i, i wszystko. Wykonujecie zadania, otrzymujecie bonusy, kasę. No i to w zasadzie chyba wszystko, co miałem wam przekazać.
Ej, jest dwóch dziabniętych. Lepiej to wygrajcie. Bo nie dostaniecie skinów.
Obity chyba.
Razem, razem, no dobrze.
Nice.
Dobra, mamy prowadzącego? Aha.
No ciebie!
Mam taki plan sprytny, fuj sprytny. Musicie iść za mną. Będziemy szli na shifcie wodą. Jesteście? Wpikuję!
Powoli.
Teraz jedziemy, teraz jedziemy.
Za B S-em.
C T.
Temple.
Ale teraz na forsie miałem powiedzieć, że każdy sobie niech biegnie gdzie chce, ale chyba zraszujemy A, mi się wydaje. Dawaj, dawaj. Nic nie widzę.
Chwila.
Eko, zarządzam eko. Każdy robi swoje. Ja pierd... Zabij mnie! Gnoju! Kur!
Jeszcze jeden. Zasmokował.
Jeden main.
Dobra, ma W H ten typ. Leży dwóch z B.
Dobra, wjeżdżamy, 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 wjeżdżamy.
Nice, nice.
Dobrze, że przybysz zabiłeś, bo bym nie zabił. Leży z jaila.
Ładnie.
Jeszcze jeden dildo przy mainie.
Dwóch mida jest.
Leży.
Nice.
Daj woda.
C T cały czas za smokiem.
Woda?
Woda! I kur! Nie widziałem go, jestem ślepy!
Main.
Dobra, on ma W H. Dwóch B main. Chyba do B będzie.
Jeszcze woda, dwóch jeszcze woda. Dwóch woda.
Zjebaj ta gra! Nie do! Dobra, dobra, panowie, ale to jest fifka fafka, no. Pełny luz.
Ładnie.
Na smoka.
Ale dałem ciała, jestem taką kulą!
Strzelali to nie wiem.
W grze jak w życiu liczy się współpraca, dlatego dzisiaj z Byniami ćwiczymy współpracę i gramy pięć na pięć, tak jest.
Pago?
Załóż konto dla gracza w mBanku i zrzucaj się na blik ze znajomymi. To jest też współpraca, jak w grze, tak w życiu.
Woda czysta znowu, uważajcie.
Biało mam, mogą chodzić maina?
Jeden woda wychodzi.
Nie no, co ja robię? Żebym nie ginął za zero.
Filar. Leży side, filar i side plantuje jako A.
Dwóch B, dwóch A jeszcze. Plant i filar. Dobra, ja za zero, no sorry. siedemdziesiąt dziewięć siedemdziesiąt dziewięć im dałem. Był po headzie jeden z mainie. Jakim skróciłem całe A.
No idę z tobą, idę z tobą. O. Znajduję im, znajduję. Dobra, nie.
Na środek uciekł.
O. Zero tam ma.
Zero.
Pobieg na B.
Bez
Nie, res pobieg.
Na terro, na terro pobiegł, no.
Zachodzę go.
Do dwóch jeszcze, pamiętajcie.
Nie widzę go.
Leży.
Nice. Ostatni obity.
Gdzie?
Nice.
It was on B, I killed the guy lower.
Yeah, just check, check console, idiot.
To ma jakieś pizdy granaty, ma na pierdzielcze się siadają.
Jak ty nie dostajesz obrazu?
Ja?
No, dostajesz się mega i...
Tu do lewej od razu.
No jeszcze jednego skoczy.
No kurwa broi, ty!
Tak? Kurwa, ja myślę, że tego co broi zajęłem. Together. Oh, oh, oh!
Yeah, I need to pick good spot.
Okay. Guys, many flashes, but good timing. Don't throw it at all, all, all,
Of course.
Last was mini
Kurwa, pięć kul, kurwa, jest pięć kul. Widział. Jezus! Jezus, uciekaj! Debilu! Kurwa mać! Wychodzę!
Pago, pago, przyjacielu, życzę ci lat w kurwę wielu, byś za kola pielęgnował, żebyś autem nie dachował.